Dzisiejszy odcinek nie bez powodu zaczniemy od krótkiego fragmentu jednego z moich poprzednich filmów, po to, abyście w ogóle zrozumieli cały kontekst. Czy są jakieś inne postacie, które jeszcze nie pojawiły się w Boruto, a chciałbyś mieć szansę zaprojektować je w starszej formie? Byłby to spoiler, ale musisz się zastanowić, dlaczego Kakashi nie ma dużo czasu na ekranie, pomimo tego, że jest tak popularną postacią. Co za tajemnica, nie żebym mógł coś o tym powiedzieć. Jak sami słyszeliście, był to fragment wywiadu z twórcą Boruto, w którym wyraźnie potwierdził, iż Kakashi, czyli tak tylko przypomnę moja ulubiona postać od początku serii, ma przed sobą jakąś tajemniczą przyszłość. Wywiad ten pochodzi z 2019 roku i został przeprowadzony z Ikemoto specjalnie dla portalu Anime News Network. Natomiast z racji, iż nie mamy dowodów na to, czy rzeczywiście to, o czym mówił, dalej jest planowane, potraktujcie dzisiejszy materiał jako swego rodzaju takie moje stricte domysły, spekulacje, przemyślenia, no coś w ten desen. A, no i tutaj również będą przewijały się spoilery z mangi. Dobra, domyślam się, że to, co was najbardziej ciekawi, to to, dlaczego Kakashi, będąc szóstym Hokage Wioski Liścia, nie został ponownie wybrany na to stanowisko zaraz po zniknięciu Naruto, a zamiast tego tę rolę przejął Shikamaru. Ba, zastanawiającym jest to, gdzie tak w zasadzie zniknął. Jednak zanim odpowiemy sobie na te pytania, przyjrzyjmy się temu, co Kakashi już teraz zrobił w serii, kiedy to widzieliśmy go na ekranie. No bo w mandze, jak sami dobrze wiecie, jeszcze go nie było. Do czego zresztą także później wrócimy. Ale zaczynając od początku, to brał udział w walce z Nue i wiedział o pieczęci na plecach Sumire, testował uczniów Akademii za pomocą testu dzwonków, przy czym wyraźnie stwierdził, że aktualna generacja ma umiejętności wyższe od Chunina, dał intensywny trening Boruto, co pozwoliło mu na stworzenie nowych technik, czyli skompresowanego Rasengana i Rasengana stylu wiatru, powiedział do syna Hokage, że ten odziedziczył geniusz Minato, przewidział, a także uniknął niektórych ataków Kashina Kojiego, kiedy ten był w liściu, wdając się z nim w walkę, no i na koniec szpiegował Karę w taki sam sposób, w jaki Jiraiya szpiegował Akatsuki. Co prawda, no niby miał też swój krótki epizod, w którym uczył Sasuke, jak ma się komunikować z córką, ale to już mniejsza o to, bo wszyscy dobrze wiemy, jak to się skończyło. Tylko że no tak jak mówiłem, w anime parę razy już go widzieliśmy, natomiast w mandze ani po nim widu, ani słychu.
Bo widzisz mnie?
To znaczy liczę na to, że manga w jakiś logiczny sposób postara nam się wytłumaczyć tą jego nieobecność, bo aktualnie no nie za wiele wiemy o kopiującym ninży. Chociaż teraz to już taki bardziej emerytowany kopiujący ninja. Z drugiej strony można byłoby pomyśleć, że jego nieobecność może być właśnie spowodowana tą ciekawą przyszłością w fabule. Wiecie, w sensie, że dopiero zadebiutuje w niej, kiedy przyjdzie na to odpowiedni czas. Ale przechodząc teraz do tego, gdzie zniknął, to nie zapominajmy, że Sasuke ponownie o zgrozo został zbiegłem shinobi wioski liścia. Więc adekwatnie do tego Kakashi wraz z Sakurą, czyli no wiadomo, jego żoną, starają się w logiczny sposób wytłumaczyć podjętą przez niego decyzję, czyli dlaczego Uchiha ponownie zbuntował się przeciwko wiosce bez żadnego konkretnego powodu. Także wyruszyli za nim, aby właśnie poznać prawdziwą odpowiedź na to pytanie. Kakashi doskonale wie, ile czasu Naruto ubiegał się o to, aby sprowadzić przyjaciela z powrotem do wioski, więc stara się obiektywnie podejść do całej sprawy. I być może kiedy pozna prawdę, sam również przejdzie na stronę Boruto, a Shinjutsu Eidy przestanie na niego działać. Bartuś, no ale powiedz w końcu, dlaczego Kakashi nie wrócił do pełnienia roli Hokage. No sami tylko pomyślcie. Jest byłym mistrzem Sasuke, a w dodatku osobą odpowiedzialną za to, że ten został wyciągnięty na wolność. Nawet pod koniec Shippudena wyraźnie słyszeliśmy, jak szósty wprost powiedział do Uchihy, aby ten nie wywinął już żadnego głupiego numeru, bo to on zostanie pociągnięty do odpowiedzialności. Także biorąc to wszystko pod uwagę, mam wrażenie, że wraz z uratowaniem przez Sasuke Boruto, autorytet Kakashiego jako Hokage został wyraźnie nadszarpnięty, co sprawiło, że nie mógł on ponownie wrócić na to stanowisko. Zwróćcie też uwagę na to, że aktualnie przecież każdy myśli, że Naruto nie żyje, a po wydarzeniach z War Arcu był on uznawany przez większość ludzi za symbol nadziei. Nie ma się co więc dziwić, że wraz z jego odejściem ta nadzieja w ludziach po prostu zniknęła, a Kakashi, ułaskawiając wspólnika zabójcy siódmego, został to wszystko wyłącznie wplątany. No i wiecie, to, że Shikamaru został Hokage, ma też swoje plusy, bo przynajmniej wiemy, że to on będzie odpowiedzialny za wszystkie źle podjęte decyzje po timeskipie. Plus no wy wiecie, że ja tam Kakashiego kocham i uwielbiam, ale nigdy nie byłem jakoś przekonany co do jego bycia Hokage. To znaczy, no nie zrozumcie mnie źle, uważam, że po tym wszystkim zasłużył na jakieś wyróżnienie, ale czy zestawiłbym go obok Naruto, Minato czy Hashiramy? No tak nie do końca. I tak doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że to właśnie za jego kadencji wioska znacznie się rozwinęła, a dla mnie Hokage to też osoba, która w chwili zagrożenia jest w stanie stawić mu czoła i zrobić wszystko, aby uratować wioskę przed najgorszym. A patrząc na The Last, to gdyby nie Sasuke, to z wioski raczej no za wiele by nie zostało. A, no i też nie zapominajmy, że Shikamaru jest przecież jedną z ulubionych postaci Kishimoto, więc było to do przewidzenia. Chyba nawet sam Kakashi nigdy nie chciał być do końca Hokage i wolał, aby został nim Shikaku. Więc tym bardziej ma to sens, zważywszy na to, że został nim jego syn. Co prawda w zagranicznym fandomie idą zaparte, że Shikamaru to taki drugi Danzo i go tam przyrównują do niego, tylko nie wiem z której strony, bo ja tam za dużo podobieństw nie widzę, przynajmniej na aktualny moment. A co będzie dalej, to już się okaże. Niby tam też przewijały się komentarze odnośnie tego, że Kakashi ma być takim Jiraiją dla Sarady, ale szczerze mówiąc osobiście jakoś tego nie widzę. Co prawda był posiadaczem Sharingana, ba, używał nawet Kamui, ale zauważcie, że każdy znany nam posiadacz Mangekyo zdolność, jaką wraz z jego przebudzeniem nabył, wyskilował samemu. To znaczy wiecie, nie wykluczam tego, że ten nas jeszcze jakoś nie zaskoczy w serii. Przecież ja sam 5 lat temu wspominałem, że fajnie byłoby, gdyby Kakashi wykorzystał potencjał Hiraishin no Jutsu. Okej, szanse na to są nikłe, bo ta technika była na tyle OP, że Kishimoto musiał uśmiercić Minato w taki, a nie inny sposób, ale zgódźmy się, byłoby to na pewno coś, co by nas wszystkich zszokowało. I tak, na temat Boruto co nieco już słyszałem, co prawda nagrywam ten odcinek dzień przed publikacją czwartego rozdziału Two Blue Vortex, ale no niestety spoilery mnie nie ominęły, ale to zostawmy sobie na kiedy indziej. Ja tutaj mówię o Kakashim, fajnie by było, jakby on używał tej techniki. Na temat Boruto pamiętam, że już się wypowiadałem tam kiedyś, chyba 2 lata temu, 3 lata temu, coś takiego, więc jego temat na razie odpuśćmy, może jeszcze tam zaktualizuję co nieco, ale na razie zostajmy przy Kakashim, bo akurat fajnie by było, jakby on używał tej techniki. W sumie pasowałaby do niego. Dodatkowo nie zdziwiłbym się, gdyby po raz kolejny odpalił Susanoo, pomimo faktu, iż nie posiadał już Sharingana. W końcu nie zapominajmy, że Madarze udało się to zrobić, o czym także znajdziecie odcinek na kanale, a nawet Shisuyemu z jednym okiem. Co prawda w grze, bo w grze, ale no jednak. Ty, albo czaicie, jakby zaprezentował nam w końcu te 1000 technik w takiej swojej, wiecie, ostatecznej walce, tylko nie wiem, jakby animatorzy mieli to zrobić. Ale to już osobna kwestia. I dobra, ktoś powie, Bartuś, ale co jeśli na przykład Kakashi poświęci się w jakiejś walce dla innego dobra i umrze? Wiecie, co by nie mówić, Kakashi był, jest i będzie moją ulubioną postacią, natomiast ja już wam kiedyś powiedziałem, że gdyby umarł w walce z Painem w chwili, gdy pierwszy raz oglądałem Naruto, to prawdopodobnie bym już wtedy odpuścił, nie dokończając serii, nie zakładając kanału itd. Itp. Natomiast teraz obiektywnie na to patrząc, zrobił już tyle, że dla mnie nawet to, że jest sobie na tej zasłużonej emeryturce, chociaż nie do końca, bo i tak bierze czynny udział w misjach, no to ja mam do tego pełen luz. Jakby jedyne, czego oczekuję, to to, żeby jak ma umrzeć, to żeby umarł z honorem, niżeli mieliby go znerfić do poziomu Konohamaru. Bo co by nie mówić, uważam, że zasługuje on na legendarne zakończenie pokroju Jirai czy Itachiego. Chłop wystarczająco nacierpiał się w swoim życiu, widząc śmierć bliskich mu osób i nie zapominajmy, że jest to w końcu osoba, która przeżyła trzecią i czwartą wojnę Shinobi, trener drużyny siódmej, a także Shinobi, który pomimo iż nie był Uchichą, to i tak pod koniec użył Susanoo w decydującej walce z Kagują. No i też nie zapominajmy o tym, że zna go pół świata Shinobi. Jak nie większość. Kakashi Mr. Worldwide, no wiecie, o co chodzi. Także mówię, jeżeli ma umrzeć, to chciałbym, żeby nastąpiło to przy jakiejś epickiej walce, w której, nie wiem, ten poświęca się, by uratować Naruto. Tak jak chociażby zrobił to jego przyjaciel. Właśnie, a skoro o nim mowa, to zauważcie, że poza Gajem, który jakoś się ostał, hehe, bo rozumiecie? Dobra, nieważne. To nie ma on już aktualnie nikogo. Więc jakieś epickie uśmiercenie go w trzeciej serii? Nie wiem jak dla was, ale dla mnie jak najbardziej ma ręce i nogi. No okej, wiadomo, że jakoś bym to odczuł, ale czuję, że chyba jestem na to przygotowany. Może jakaś walka z Code'em? Albo właśnie walka z Eidą i wtedy te przeznaczenie, o którym wspominał Ikemoto, to byłoby nic innego jak pokonanie Eidy? Ej, i wtedy Kakashi zdjąłby Shinjutsu tak jak Itachi, kiedy to uwolnił wszystkich spod Edo Tensei, pokonując Kabuto. Ale to znowu można przyrównać do odgrzewanego kotleta. Bartuś, ale ty serio myślisz, że poradziłby sobie z Eidą? W powieści Kakashi Retsuden sam stwierdził, że jest teraz znacznie silniejszy, niżeli miało to miejsce w walce z Obito i Madarą. Dlatego jeszcze go tak z góry nie skreślajcie, bo czuję, że Kakashi Duo może nas jeszcze zaskoczyć. W ogóle skoro mowa o Shinjutsu, to jak tak teraz myślę, gdyby rzeczywiście na Kakashiego działała technika Eidy, to prawdopodobnie dostalibyśmy też rewanż walki z Boruto, którą widzieliśmy na początku serii podczas trwania egzaminu na Genina. A to mogłoby być ciekawe. Wtedy Boruto dostałby taki prawdziwy test. Tylko że skoro syn Hokage tak lekceważy Koda, to takiego Kakashiego, no ciężko mi to przechodzi przez usta, ale no zdjąłby na strzała. Zmieniając temat, zwróćcie uwagę, że w pierwszej scenie, kiedy to widzimy górę Hokage, to nie ma na niej widocznej twarzy Shikamaru. Więc albo pełnił tę rolę bardzo krótko i może rzeczywiście jakimś cudem Kakashi wróci na to stanowisko, w co szczerze wątpię, albo nie zdążyli wykuć w górze jego twarzy przed atakiem na wioskę. Bądź też plany na fabułę od tamtej sceny mogły ulec znacznej zmianie i stąd też tam jej nie ma. No, jedno z tych trzech na pewno. Wiecie, teraz gdy stery objął Kishimoto, a Kodachi odszedł, być może nawet plany dotyczące tej przyszłości Kakashiego mogły się znacząco zmienić. Bo prawda jest taka, że nie możemy brać słów Ikemoto za jakiś pewnik, ale no czas jak zawsze pokaże. Chciałbym jeszcze poruszyć temat, który pewnie przewinie się w komentarzach odnośnie szczęśliwego zakończenia co do postaci Kakashiego, bo wiem, że znajdą się osoby, które właśnie tego by dla niego chciały, tylko powiedzcie mi, czym miałoby być te szczęśliwe zakończenie. Wskrzesić nikogo nie wskrzesi, a wyłącznie może dołączyć do bliskich mu osób. Ba, przecież chyba lepiej jak odejdzie godnie umierając, niż tak zwyczajnie ze starości. Spójrzcie na to, że podobno śmierć miał Hiruzen nawet pomimo swojego leciwego wieku. Także no chcąc nie chcąc i tak nas wszystko prowadzi do jego śmierci. I mówię to ja, czyli chyba największy fan jego postaci. A to już o czymś musi świadczyć. Bartuś, ale zawsze może znaleźć swoją drugą połówkę i spłodzić jakieś potomstwo, chyba nie bez powodu czyta Icza Icza. No niby tak, ale mam wrażenie, że nie byłoby to dla niego godne zakończenie. To by był trochę podobny motyw do Asumy, jak on tam zaczął świrować skórę Nai, a potem i tak, no wiadomo jak to się skończyło. Zresztą napiszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Tak czy siak miejmy nadzieję, że to, o czym wspominał Ikemoto w 2019 roku, dalej jest w planach i rzeczywiście Kakashi jeszcze nas czymś zaskoczy. Na koniec chciałbym tylko jeszcze sprostować na szybko jedną rzecz, biorąc pod uwagę, że temat dzisiejszego odcinka skupia się na postaci Kakashiego.
W poprzednim materiale mówiliśmy sobie o czakrze dzieci Naruto i kilka osób za rzekomy dowód na to, że oni tej czakry nie posiadają, podesłali mi na Instagrama klatkę z treningu Kakashiego z Boruto, w którym ten wyraźnie stwierdza, że syn siódmego nie posiada ogromnej czakry Kyuubiego do utworzenia Oda Rasengana. Tylko zacznijmy od tego, że po pierwsze skąd niby Kakashi miałby wiedzieć, czy posiada tę czakrę, czy nie, a po drugie miało to miejsce wyłącznie w kanonie, co okej, ma jakiś wpływ na fabułę, ale no nie ukrywajmy, znikomy, bo dla mnie bardziej sensownym dowodem są wydarzenia z mangi, które nam wyraźnie pokazały, że mają ponadprzeciętną ilość czakry. No i tak jak mówiłem poprzednio, nigdzie w swoim materiale nie zasugerowałem, że dysponuje on niebotycznie wielkimi rezerwami czakry lisa, a wyłącznie powiedziałem, że wymieszała się ona z jego własną, dzięki czemu może on sobie pozwolić na nieco więcej niż jego rówieśnicy. No ale nic, ode mnie to tyle, liczę na to, że ta teoria wam się spodobała, chociaż nie wiem, czy mogę to w ogóle jeszcze nazwać teorią, no ale jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, no i co, zobaczymy, jak potoczy się przyszłość Kakashiego. Oby tylko nie zepsuli jego postaci, to jest jedyne, o co proszę. Do następnego odcinka, kochani, trzymajcie się, no i cześć.